Ucz swoje dzieci tego, czego sam nauczyłeś się w bólu. Życie powtarza lekcje, dopóki ich nie zrozumiesz. Ludzie nienawidzą tego, czego nie mogą kontrolować. Nie reaguj na przeszłość, nie ma nic nowego do zaoferowania. Wielu uśmiecha się na zewnątrz, ale zazdrości w środku. Oni śmieją się, bo jesteś inny, ty śmiejesz się, bo wszyscy są tacy sami. Jeśli coś zaczynasz, upewnij się, że wiesz, jak to skończyć. Nigdy nie zdradzaj wszystkiego, nawet najbliższym. Trzymaj się z daleka od ludzi, do których nie chcesz być podobny. Wygrywają marzyciele, którzy się nie poddają. Pragnienie bez planu to tylko marzenie. Ciche obserwowanie uczy więcej niż mówienie. Niewyzwolony strach staje się twoim ograniczeniem. Otaczaj się ludźmi, którzy czynią cię lepszym. Zostań przy tych, którzy rozumieją cię nawet w ciszy. Robienie tego, co kochasz, nigdy nie jest stratą czasu. Czasem wybranie spokoju oznacza pożegnanie. Cisza czasem mówi więcej niż 1000 słów. Twoje cele powinny cię przerażać i ekscytować. Nie krytykuj tego, czego jeszcze nie rozumiesz. Twój umysł może stworzyć lepszą rzeczywistość. Mów do siebie z tą samą czułością, jaką dajesz innym. Każdy nosi swoją historię, słuchaj, zanim osądzisz. Czasem ludzie ranią, nie zdając sobie z tego sprawy. Życie jest zbyt krótkie, by przeżywać te same dni. Źle ukierunkowana tolerancja staje się niebezpieczna. Nie każdy zasługuje na twoją lojalność. Bycie miłym oznacza też bycie miłym dla siebie. Mówić jest łatwo, milczeć wymaga mądrości. Nawet dobrzy ludzie mogą być niebezpieczni.
Wykształcenie nie zawsze oznacza wartości. Twoje życie prywatne ma większą wartość, gdy jest chronione. Akceptuj wszystkich, ale znaj ich miejsce. Prawdziwa wolność to nie żyć dla cudzej opinii. Uśmiechaj się, nikt nie zna twojej wewnętrznej walki. Masz odważnie, zaczynaj małymi krokami, ucz się szybko. Wszyscy chcą zmienić świat, mało kto zmienia siebie. Wielu słucha, by odpowiedzieć, nie by zrozumieć. Nawet w twoje najgorsze dni ktoś cię docenia. Nie błagaj, by pozostać w czyimś życiu. Bogactwo to potrzebować mniej, nie mieć więcej. Nie pozwól, by społeczeństwo zgasiło twoją istotę. Puścić to nie znaczy stracić, to znaczy przestać wymuszać. Ten, kto planuje, wygrywa. Ten, kto się usprawiedliwia, przegrywa. Naucz się cieszyć własnym towarzystwem. Szkoła daje pracę, samokształcenie, bogactwo. Życie cię powali, ale to ty decydujesz, czy wstaniesz. Te odpowiedzi pokażą zaufanie, zazdrość i zdolność do wybaczenia. Największe problemy: nadmierne myślenie, nadmierne kochanie, nadmierne mówienie, nadmierne zaufanie. Aby czytać w czyichś myślach, zapytaj o trzy rzeczy: czego się boi, co kocha i kim chce być.